Witam bardzo serdecznie. Proszę zobaczyć, jak można rozwiązać takie zadanie. Żelazko, które kosztowało sto siedemdziesiąt pięć i czterdzieści setnych złotego, potaniało o dwadzieścia pięć procent. W portfelu mamy tylko banknoty dwudziestozłotowe. Ile najmniej banknotów musimy przygotować, aby zapłacić za to żelazko? Wybierz właściwą odpowiedź spośród podanych. Więc zastanówmy się, co możemy zrobić z tymi procentami. dwadzieścia pięć procent, bo o tyle potaniało. Możemy zamienić dwadzieścia pięć procent na ułamek zwykły i zobaczymy, o jaką część potaniało to żelazko. Procenty to jest ta liczba dzielona przez sto, czyli będzie dwadzieścia pięć setnych, tak? Więc teraz skrócę, dwadzieścia pięć i sto dzieli się przez dwadzieścia pięć, wychodzi mi jedna czwarta. Więc o jedną czwartą potaniało to żelazko, więc wystarczy teraz sto siedemdziesiąt pięć i czterdzieści setnych podzielić po prostu na cztery. To będzie czwarta część, którą później odejmiemy od początkowej ceny żelazka. No i zaczynamy. W jedynce nie mieści się czwórka, ale w siedemnastce tak. Cztery razy, bo cztery razy cztery to jest szesnaście. Odejmuję jeden reszty, ściągam piątkę na dół, piętnaście na cztery to będzie trzy, a trzy razy cztery to jest dwanaście, odejmuję reszty, mamy trzy, ściągamy czwórkę na dół, w trzydziestu czterech czwórek mieści się osiem. osiem razy cztery to jest trzydzieści dwa. Odejmuję cztery minus dwa to jest dwa, ściągam jeszcze zero na dół, dwadzieścia na cztery to jest pięć, pięć razy cztery dwadzieścia, nie ma reszty. Tu przecinek oczywiście przesuwamy z góry, z, na, z dołu na górę, tak? Czyli wyszło nam, że czwarta część tej ceny to jest czterdzieści trzy i osiemdziesiąt pięć setnych. Więc teraz od początkowej ceny odejmujemy czwartą część tej ceny, czyli dwadzieścia pięć procent, tak? No i zaczynamy odejmować od końca. Niestety od zera nie możemy odjąć piątki, więc będziemy pożyczać, tak? Od czwórki pożyczymy jedynkę, więc tu zostanie trójka, a do zera dopiszę jedynkę, dziesięć odjąć pięć to jest pięć, od trójki nie mogę odjąć ósemki, więc od piątki pożyczam, tu zostaje cztery, jedynkę dopisuję do trójki, więc mamy trzynaście odjąć osiem to jest pięć, przecinek przepisuję, od czterech odjąć trzy to jest jeden, od siedmiu odjąć cztery to jest trzy i jedynkę przepisuję. Czyli po obniżce o dwadzieścia pięć procent obecna cena żelazka to jest sto trzydzieści jeden i pięćdziesiąt pięć setnych złotego. I teraz jak możemy dowiedzieć się, ile banknotów potrzebujemy? Możemy oczywiście dodawać sobie banknoty. dwadzieścia plus dwadzieścia to jest czterdzieści, za mało, plus dwadzieścia i tak dalej. I możemy liczyć, ile takich banknotów trzeba, aby wystarczyło na żelazko. Ale możemy też wykonać dzielenie pisemne, czyli tą obecną kwotę dzielimy przez dwadzieścia. W jedynce nie mieści się, w trzynastu nie, ale w sto trzydzieści jeden mamy sześć dwudziestek. sześć razy dwadzieścia to jest sto dwadzieścia. Odejmuję, mamy jedenaście reszty. Wstawiam przecinek, no i zobaczcie. Gdybym miała sześć banknotów, sześć razy dwadzieścia to jest sto dwadzieścia, ale my mamy więcej do zapłaty, sto trzydzieści jeden. W związku z tym od razu możemy już zapisać, zaznaczyć odpowiedź. sześć banknotów to jest za mało, a siedem wystarczy, bo siedem razy dwadzieścia to będzie sto czterdzieści, czyli siedem banknotów nam wystarczy, żeby zapłacić za żelazko po obniżce dwudziestoprocentowej. Dziękuję bardzo i życzę miłego dnia.